Chodźcie ze mną na balkonik, pogadamy o Marvel Zombie.
Wow. Marvel Zombie.
Więc dzisiaj na Disney Minus pojawił się miniserial Marvel Zombies. Cztery odcinki łykniecie w dwie godzinki. Jeśli ktoś z Was jeszcze pamięta, to przy pierwszym sezonie A Gdyby, What If, był taki właśnie odcinek z Marvel Zombies. I on był całkiem spoko. Uważam, że w ogóle ten pierwszy sezon What If to jeszcze dało się jakoś oglądać. Później to już męczenie straszne buły było. I ogólnie koncepcja zombiaków w świecie Marvela jest nawet i okej. O ile ktoś się tym bawi, to spoko. Mnie tam te komiksy, ta pierwsza wersja przynajmniej, tak średnio przypadła do gustu, ale sam koncept tego, żeby bohaterowie zamieniali się w zombiaki, nawet nie był zły, jako taka, wiecie, poboczna rzecz, jakaś taka odskocznia. To jest jakby kontynuacja do tego, co było w What If, chociaż początkowo wydaje się, że tak może nie być do końca, bo innych mamy na początku bohaterów niż mieliśmy tam. I jedna rzecz, która mi się podoba, albo dwie rzeczy, takie no nie za duże, bo ogólnie ten czteroodcinkowy serial ma taki plus, że jest krótki i to jest jego chyba największy plus, ale taki plusik to różne wariacje na temat różnych bohaterów Marvela. Na przykład dostajemy Blade'a w M C U, który nie jest Wesley Snipesem, tylko Mahershala Alim, ale no nie podkłada pod niego głos ten aktor, no ale przynajmniej wygląda jak y, pan Ali. Chłop się nigdy, kurwa, nie doczeka tego swojego filmu, no po prostu on już chyba też stracił wszelką <laughs> nadzieję. Ale tutaj jest w wersji Moon Knight na przykład. No i jest mega kozakiem, no tam tnie tym mieczem, scena na przykład walki między nim a zombie Ghost. Wow, no tnie ją na plastery. Wiecie, ja lubię brutalne takie animacje dla dorosłych, tylko że problem jest taki, że oglądasz to i sobie myślisz, kurwa, jest dwadzieścia tysięcy innych fajniejszych animacji dla dorosłych, gdzie jest brutalność na innych platformach streamingowych, albo pewnie na Disney Plusie też by się znalazła jakaś lepsza pod tym względem. Sama ta historyjka jest, kurwa, tak niewciągająca, no po prostu taka sztampa to jest. Wiecie, na czym polega ten serial? Na tym, że no są zombiaki w świecie Marvela i bohaterki na początku znajdują pewne ustrojstwo, które ma pomóc w uruchomieniu go, że ktoś przyleci do nas na ziemię i po prostu pomoże zniszczyć zombie. Ja rozumiem, no nie trzeba tutaj nie wiadomo odkrywać jakiejś Ameryki, ani Kapitana Ameryki. No i ta animacja, ona jest tak paskudna, to jest ta sama animacja, jak była w What If. Ja nie wiem, no nie podoba mi się. Ja wiem, że e, może znajdą się amatorzy, chociaż nie znam nikogo, kto by powiedział, nie, no ta animacja jest spoko. No ona jest paskudna dla mnie. Ona poza tym walorem, że aktorzy przypominają siebie, w sensie postacie przypominają aktorów, to nic nie ma do zaoferowania. Jest kurwa jakaś taka sterylna, jakaś taka, no ani to płynne jest, ani to jakieś ciekawe wizualnie, no po prostu takie, nie wiem, jakby to z jakiegoś generatora było. Napiszcie w komentarzu, co, co wy sądzicie. No i jeżeli możecie, to zostawcie obserwację. Dzięki wielkie. Pa, pa.